Dzwonnica.
Jaka piękna.
Wjeżdżamy na górę. Twierdzę zdobywamy. Co tak lata tam? Pokaż, jak wygląda mapa nasza.
Czekają nas takie serpentynki tutaj. Jedziemy.
Jaka droga.
Taka droga nas czeka. Damy radę, Jacek przyzwyczajony.
Tam będzie zakrętów. 1000, prawie 800 metrów jedziemy. Dojechaliśmy na punkt startowy dla paralotni. Ło! O kurde! Ja nie mogę! O, a tutaj to takie lotnie są. Takie lotnie. Tutaj na tych lotniach startują stąd. Tu masz taki podest.
Wow,
Biegniesz. Biegniesz w dół później i lecisz do góry. O kurde.
zobaczymy.
Co nieźle, co?
No,
O kurde. Aniu, byś zbiegła stąd w dół? <laughs> Może zaraz gościu przyjdzie, bo wystartować. No, w każdym razie ładnie tutaj jest. Takie klimaty. Ale nie widać. Strasznie mgła taka.
Tamcie to jak budy dla psów wyglądają. Metry może?
już na 800 metrach jesteśmy.
800 metrów tutaj jest.
Na szczycie 1700.
1700 będzie.
Do tej strefy to
Jeszcze 1000 metrów do góry.
już one słabe się robią.
Mm.
Chyba jakaś ściana.
Tunel mały.
To no ja patrzyłam na tę ścianę, ale nie.
To wszystko.
Ale się należą nasi chyba.
O, i znowu taki. Stanęli, kurde, żeby znowu nas wyprzedzać. No i dobrze, nie będziemy mieli gorącego słońca. O, ależ ładnie. <gasps> Jaka dolina.
Ale jeden samochód, jakiś ten samolot wyskoczył. Może tu trzeba zaparkować. Tam może nie być gdzie.
Jest, mam.
Zaraz zatrzymamy się gdzieś. Ale tu nie ma za bardzo parkingu. My tam na spacerek, ale piękny spacerek zrobimy. Ależ piękny spacerek nas czeka. Nie chcecie nałożyć bluzki jakiejś?
Jakiej bluzki, Jacku?
A ja chyba nic nie mam za sobą.
Nikt nie ma nic, kurde. Powieje nas.
Zobaczcie, jak
Wjechaliśmy tutaj. Punkt widokowy, idziemy na górkę.
Kurczę, trzeba było pomyśleć, czy coś zabrać.
następny przyjechał.
Tam wysoko, no.
Tam drugi domek jakiś jeszcze jeden. Tam jaka łódź postawiona, czy co na tym, na tej górze?
O, do tego sanktuarium jedziemy. Tu schronisko jakieś.
Powietrze. Zobacz, jakie ładne roślinki, nie?
Górskie.
Kwiatuszki jakie piękne. No dobra, teraz trzeba zdjęcie zrobić w przestrzeni. <laughs> Chodź, Anetka, daleko.
W tej ładnej przestrzeni.
Głowie mi się kręci znowu.
<laughs>
Dziś.
Czekaj.
Tak to jak to się... To naprawdę są ładne.
Mhm. To może zerwiemy. Później te nasionka można.
Nie, nie będę rwać, nie można przyrody niszczyć. Ja.
Nie, to nie jest niszczenie, zrywanie jednego kwiatuszka.
To jest, wiesz, chronione jest, nie daj Boże, jakby zobaczyli, to mandat jest.
Ale ładne, jakie ładne kwiatuszki, co nie? Patrz.
No, ślicznie, te różowe.
Trawka, no wiesz, i zielona trawka, i taka, i siaka, nie pamiętam już nazw trawek. No. Żeby były nasiona, to bym zgarnęła, no, nie będę rwać.
Ładne bardzo.
O.
To weźmiemy parę tych puchatych kwiatków.
Nie, nie. To jest chronione, lepiej nie.
Ale to nie rezerwat jest.
Nieważne, ale chronione. Życzenia chyba.
Może.
O,
Tędy może? Oj nie, tam drogi nie ma.
mamy pikniczek tutaj.
To jest droga. Tylko można wyjechać tam na większą górę.
Pikniczek pośród gór.
Wyżej wystarczy.
Teraz winko będę otwierał.
O, tam sanktuarium zobacz, Ania.
Ania musi udokumentować.
No, jest.
Może tam i droga do sanktuarium samego jest.
Jest, jest.
Jest, mamo.
To przy sanktuarium chmury i zimno.
I to jest.
Lepiej tu zjeść. No tak, ale tam jeszcze zimniej.
No. Czym wyżej, tym zimniej.
Widzisz, po jakie chmury są, a one chłodne są.
Mamy piknik w górach. Z mamą. Super.
Tam też idą. Jakoś z laskami, z kijami.
Aniu, dobra. Te kubki się nie utrzymają.
Trzeba nalewać. Od razu.
Bo tu nie jest równo. Dobra, stoi.
Dla mnie nie lej wina.
No dla Ani leję.
No bo
Mama wodę chce.
Chcesz w kubku wodę, czy bez kubka?
może być lasek. Można podzielić wodę to w kubku.
Masz kubeczek. Ale mamy.
Zacznij gotować tak jak ja mówiłam, Ania.
Mhm.
To jeszcze się nie to nie gotować, ale będziemy mieli.
Ania poszła do sklepu, jeszcze dokupiła. Ale mamy żarełka.
Zobaczcie, mięso jak najmniej mięso dawaj jeść.
O ja.
Kupuj mało, żeby dużo nie jadł.
Jak my to przejemy, Aniu, teraz? No cały dzień mamy. No ale jeszcze wieczorem nad morze sobie pójdziemy.
I brzuch spadnie, waga spadnie, brzuch spadnie, wszystko spadnie.
No.
O, weźmie, obierze to mięsko z szyi i wystarczy.
O, tam co ludzie spacerują. Przepiękny spacer.
Ale smak zupy będzie.
I dobre to mięso, na pewno.
Sobie chodzą.
No. A tu to trzeba mięso wieprzowe.
No dobra.
A tutaj się dołu gdzieś.
I jesteśmy wśród chmur.
No, to widocznie.
Jesteśmy wśród chmur i dochodzimy do sanktuarium i twierdzy, co kiedyś się broniły Włochy przed Austrią. 10 tysięcy, 12,5 tysiąca żołnierzy pochowanych tutaj. Sanktuarium takie. Grobowiec. Taki grobowiec.
To warto włamać, ale to ciekawe chwilą. W wodę, a potem małą doniczkę w doniczkę.
Tutaj jakby z pocisków zrobione takie, taka ozdoba.
Bartek, zobacz, jakie ładne zdjęcie można zrobić.
A tutaj jest sanktuarium.
Tutaj chodź, chcemy. Idziemy, Ania, wyżej?
Tu mamy sanktuarium, gdzie 12 tysięcy, grobowiec, gdzie 12 tysięcy ludzi jest pochowanych.
Żołnierzy.
Żołnierzy.
Tych, co bronili. Co widzieliśmy na filmie.
Tak, 2,5 tysiąca znanych,
1918.
a 10 tysięcy nieznanych. I tu jest napisane właśnie, o.
Ja wyżej zobaczę.
Soldato Giuseppe Stefano, Soldato Pietro Stefanotti, Soldato Olinto Strassi. Nieźle, kurde, ludzie ginęli, choroba. Straszne. Tyle ludu zginęło.
O, tu są znani. 2000 znanych.
Każde okienko to jeden grobowiec, tak?
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, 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 jeden.
Chodź, idziemy. Chodź, idziemy ten. Na górę tam. No, wielki grobowiec. Niesamowite. Nie widziałeś takiego grobowca. Olbrzymiego. Chwała żołnierzom Grappy. Gloria voi soldati del Grappa. Ajajaj.
Ale tu cieplej jakoś. O, czuć swój wiek. Jeszcze najedzony. Patrzę kapy pod nogi. A tam jeszcze jak. A tu nie ma tego zachodzić. To jest.
Zobaczymy tutaj sanktuarium.
Mama ci pójdzie, zobacz. Tam mamusia twoja, zobacz, tam mamusia. Daj rączkę, pomogę ci zejść. Dasz rączkę? No i co? Oj. Tylko, że tu krzyże nie gdzieś stoją. No to kaplica jest, tam gdzieś też jeszcze widziałam.
Tak. Może jeszcze będą gdzieś.
Gdzieś jeszcze jest chyba ten krzyż. Moim zdaniem to na każdym pomniku powinien być.
I jesteśmy w chmurach.
No.
Fajna dolina taka wielka.
No to zdjęcie na tle chmur.
Zachmurzona dolina tutaj. Kurde. Idą na nas chmury prosto.
No.
O kurde, jaka wielka chmura idzie.
O, tu będziemy zjeżdżać teraz, kurczę. No, na szczęście nie jest tak stromo może.
Stoją. Same krzyże po prostu.
Tu droga do kapliczki idzie. Chyba.
Skręć w prawo.
To wjeżdżać tam czy nie?
A jest prawo.
Nie, Jacek, nie mamy czasu.
Już byliśmy, pomodliliśmy się. Czekaj.
Dobra, to ja gonię. Jesteśmy w Padwie teraz. Tu jest 70 pomników zasłużonych ludzi na świecie. Tak?
Tak.
70 pomników ludzi zasłużonych ze świata. Chodźcie na lewo, to w cieniu.
Jest pomnik Stefana Batorego i Jana III Sobieskiego.
Skręć w prawo. Idziemy teraz pod arkadami do Bazyliki Świętego Antoniego, która jest tutaj. No i taka Padwa tutaj.
Różnego rodzaju ołtarzyki. O, fajna ta kaplica jest. Wielka jest kaplica. Niesamowita. Tyle ma tych kopuł, też w kształcie krzyża, co nie? Te kopuły, tak. 5 prosto i dwie po bokach. 7 jest. No. 7 jest kopuł. Spacerujemy sobie po Padwie. Takie ładne drzewa rosną, a tutaj Dante chyba mieszkał. Dom Dantego, jaki ładny, szykowny. Musiał być zarobaskiem taką kamienicę. W takiej kamienicy mieszkać. Ania, ale jaką ładną kamienicę miał, co? Dante. On malarz i rzeźbiarz.
Tak.
Ale widziałem tutaj taki sklep był z takimi jakby starymi rzeczami i gościu też coś tam jakby stolarką się zajmował, czy tam dorabiał coś, czy tam naprawiał, nie wiem. Także że rzemiosło tutaj widzę na żywo. Tam dom Dantego był, a tu jest Chyba jeden z najstarszych uniwersytetów. Studii. Nie? A gdzie może być?
To chyba tam. Chyba zaraz zobaczymy. Chyba jeszcze dalej, jest za rogiem.
Aha, dobra. To jest uniwersytet, ale nie ten stary.
Chyba tu.
No gdzieś tutaj ten uniwersytet stary, ale coś go... Chyba to będzie ten, co nie? Chodź, zobaczymy zaraz. Chyba tutaj będzie stary. Gimnazjum. To ani to samo chyba, co? Tu jest wejście do starego uniwersytetu.
Ale będziemy musieli gdzieś później.
Aula. To tutaj studiował kto?
Jan Kochanowski, Galileusz.
Zaglądajcie, jak to
Kopernik też, tak? Czy nie? Kopernik tutaj? Myślisz?
Idźcie, oglądajcie.
Tak, jo. Mamo, Kopernik tu studiował. Kopernik tu studiował.
Studiował, już nie ma Kopernika.
Nieźle. Jakie tutaj są jakieś odznaczenia, kurde.
W jakichś dawniejszych wiekach to coś znaczyło.
Się chromowa, no. Coś tutaj jest. No. <laughs> Niezłe cyrki.
Mikołaj Kopernik mógł być.
No. Cofniemy się w czasie teraz, to może ich spotkamy. Fajnie by było, co? Cześć Kopernik, co tu robisz? Jestem zajęty.
Tam wewnątrz może więcej by było.
Stary taki mały plac, co nie? Wcale nie jest jakiś taki malutki uniwersytet. No. Tutaj coś jest. Nie wiem, nie wiemy jeszcze co.
Chyba się mieści Urząd Miasta w tym dziedzińcu Comune di Padova. Ufficio per le relazioni con il pubblico. Urzędy, kurde. No. Dobra. Lecim. A tam ze skrzydełkami ktoś. Chodźcie tutaj. I wracamy deptakiem teraz w Padwie. Do samochodu jedziemy do hotelu. Słońce już zaszło, przyjemnie się chodzi. Także. Główny deptak w Padwie. Ciągnie się. Fajne stare miasto. Rzeczka.
I dochodzimy do placu 70 zasłużonych. To jest ta katedra tam. Nie, to jest inna katedra jeszcze.
Świętej Justyny tutaj.
To jest katedra świętej Justyny. Chyba.
To jak my idziemy teraz?
Teraz przechodzimy.
Tędy? Pokazuję.
Którędy?
No dobra, to jak
Przez park można przejść?
Nie wiem, pewnie można.
70 zasłużonych i tutaj jest Jan III Sobieski i
Stefan Batory.
Stefan Batory. Trzeba by było ich znaleźć. Gdzieś tu są w tym parku.
Ostatnio fiołkę na głowę.
O. Ale nagina tam pierwszy gościu to nie niezły.
Widzisz, jakich sportowców to jest. To nauka jest.
Ci ostatni powinni rezygnować i tak nie wygrają.
Ojej, to ostatnio będzie do swego, wreszcie dojdzie do swego tego.
No ten w niebieskim jest Ania, ten w niebieskim jest najlepszy.
Do swojej kondycji. Ale pamiętajcie, nawet
Ciekawe, czym go wyprzedził. Z moim brzuchem.
jest, to też musi biegać.
No.
Dla niego stawy wtedy się.
Ale naginają. Ostro, ostro dają.
Biegać to biegają,
Patrzcie, patrzcie, teraz czołówka biegnie. Ale wcześniej taki gość odsadzał, ale już niestety.
Biegu się zaczęło.